Aby skorzystać z Mobidu, należy założyć testowe konto. W to pole wprowadź numer telefonu, którego jesteś posiadaczem. Wybierz ze swojego telefonu numer wyświetlony pod hasłem. Teraz masz sześćdziesiąt sekund na założenie konta. A teraz zaloguj się na dane podane w procesie rejestracji. I wybierz ze swojego telefonu numer wyświetlony w okienku. Gratulacje! Właśnie skorzystałeś z dwuskładnikowego systemu uwierzytelniania MOBID.